Na pewno tłuszcze, które są zbudowane z kwasów tłuszczowych nasyconych, są dla nas tłuszczami szkodliwymi, ponieważ związki te wykazują działanie miażdżycorodne i podnoszą poziom cholesterolu. I te związki odnajdziemy niestety we wszystkich produktach tłustych odzwierzęcych. Natomiast jest też i grupa tłuszczy, która wykazuje wręcz działanie prozdrowotne, z tym, że muszą one być wtedy zbudowane z jedno- albo z wielonienasyconych kwasów tłuszczowych i mówimy o kwasach omega. Kwasy omega dziewięć są przeciwmiażdżycowe, uczestniczą w transporcie cholesterolu w, w tętnicach, chronią przed agregacją płytek krwi, a także obniżają nasze ciśnienie. Największe źródło kwasów omega dziewięć odnajdziemy na przykład w oleju z orzechów laskowych siedemdziesiąt pięć procent, w oliwie z oliwek około siedemdziesiąt procent, a także w oleju rzepakowym zimnotłoczonym, czyli około sześćdziesiąt pięć procent. Mamy jeszcze jedną grupę tłuszczy, na których warto zwrócić uwagę. Są to tłuszcze, które zbudowane są z niezbędnych, nienasyconych kwasów tłuszczowych, mających skrót N N K T, gdzie nazwa oznaczać będzie, iż nie produkowane są przez nasze organizmy, dlatego musimy dostarczać je wraz z pożywieniem. W związku z tym nie produkujemy, a dostarczać powinniśmy kwasów omega sześć, jak i omega trzy. Kwasy omega sześć odpowiedzialne są głównie za obniżanie tego złego cholesterolu, czyli frakcji L D L, ale również wzmacniają naszą odporność, nawilżają błony śluzowe przewodu pokarmowego, dlatego szczególnie zalecane są przy chorobach wrzodowych, ale także wpływają na stan i jakość naszej skóry, uelastyczniają ją, chronią przed starzeniem, nawilżają.
Mamy jeszcze jedną grupę związków, kwasy omega trzy, które przede wszystkim wykazują działanie przeciwzapalne, przeciwzakrzepowe i nawet przeciwnowotworowe, ponieważ potrafią niszczyć komórki nowotworowe procesami typowo biochemicznymi. Największą zawartość kwasów omega trzy odnajdziemy w oleju lnianym do pięćdziesięciu sześciu procent, olej z dzikiej róży zawiera ich około trzydziestu trzech procent.
To, co na szybko można, można przygotować, to dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj przygotowałem, to była sałatka puree z mango i wanilii z olejem awokado. Do tego była podana szynka parmeńska, świeże liście sałat, bazylia, truskawka, gruszka w czerwonym winie i kozi ser.